Hej, cześć, siemanko, jestem MostarPLPlus. Dzisiaj będę grał, no w sumie to już drugi odcinek i będę grał w ten, e, w Arsenale, jak widzicie. Aha, co to się odwaliło? Chwila, czułość myszki. O, pyk. Aha. O co chodzi? Aha. Pyk. Pyk, aha. Aha, dobra, da no dawno nie grałem po prostu, no. Idę w moją kampę, aha. To wam pokażę chociaż kampę. Moim zdaniem to jest bardzo fajna kampa. Tutaj, a jak y, już was ktoś zabił, to po prostu e, idziecie tutaj i kucacie i wtedy on tutaj skacze, a wy go możecie szybko zabić. Więc to jest bardzo fajna kryjówka moim zdaniem. Dobra. Ja tutaj, no. No teraz nie gram z Robloxianem. No ale dobra. Czekaj. Dobra, szybko biegnę. Mogę też nagrać film z C S A. Aha. To spali się. Nie, nie spali się, kurde. Dobra, ale chyba... Nie, mam tą samą broń. Aha! Ja, kurde, to są jakieś koksy chyba. Nie, dobra, to jest zła kampa. Hmm. Skoro oni idą z tamtej strony, to ja sobie tutaj, tutaj się tu zaczaję. Kurde, oni od tamtej strony idą. I gorzej. No, jak? Dobra, chociaż mam jednego killa i będzie łatwiej. Pyk, tutaj na dach. Dobra. Dostał, dostał. Bum. Co jest? Dobra. Aha. Czy ja sam siebie właśnie zabiję? <laughs> Co jest? Dobra. Chyba tutaj ktoś będzie akurat szedł.
Bo ktoś jest za mną. Kurde, ale dostał chociaż. No. Więc lecę. Aha, to jest jakaś kaczka. To, to jest chyba... Nie, to jest S K S. Dostał, dostał. Dobra, S. Pyk. Lecimy, widzowie. Okej. To oczywiście nie był mój kill. A tutaj nikogo nie ma. Jo. To fajnie. Gdzie są wszyscy? Tam jest ktoś. Aha. Akurat we mnie, nie? No świetnie. Sobie tutaj pójdziemy. Pyk. Tak, tak gdy strzelam do, tym butterflyem. Aha, że jego... Dobra. Sobie zbiorę tylko apteczkę. Nie. Dobra, prawie zginąłem. Kurde, ale chociaż jednego zabiłem. Dobra. Lecimy. Dobra. Co jest? To jest, to jest, to masz, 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 masz. No jak ja w niego nie trafiłem? Jak to jest możliwe? Jak on dostał z osiem razy. I ten ja. Szybko trafię, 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 trafię. Dostał? Dobra. To był u mnie na celowniku. Co on sobie myśli? Ja chyba coś mu się pomercało. A, jego tu już nie ma. To fajnie. Tam. Dobra, pewnie zginął. Dobra. Jeszcze żyje. Dobra.
Okej, ciebie nie trafiłem. O, masz. Pyk. Dobra. Kurde, akurat był za mną. No, ja już tam czasami w to dobre. Pyk. A masz. Kurde, jak, dlaczego ta broń tak długo ładuje? Co on sobie myśli? Nie! Jakiś muskiet. Tej no nie, no co jest? O co chodzi? Nie. Co to jest za broń? No dobra, nożem. Ej, no co to jest? Dobra, dostał. Jest, dobra, w końcu, w końcu. Masz. Kurde. Dobra. No, dwadzieścia jeden kili, więc jest git. Dobra, sobie to skania i rozruba railgunu. No, ja sprawdzę tylko, ile się już nagrywa odcinek. A, tak siedem minut. Sobie zagramy jeszcze jedną rundę i to w sumie na tyle. Już raczej dzisiaj odcinek się nie pojawi, więc... A, rozruba railgunów. Dołączę do niebieskich sobie. Aha, bo... <laughs> Dobra. Okej. Nieważne. Co się stało? Siema. Kurde, nie potrafię chyba celować. Ej, no nie, no tak bym go zabił, gdyby nie ta ściana, nie? Ja pierdzielę. Tam ktoś jest? Pyk. Pyk. Aha. Pyk. Ktoś we mnie celował? Pyk. No pewnie z tamtej strony.
Pyk. Co jest? Jak przeskoczył! Jak przeskoczył to. Co jest? Zabił go. No. Trochę lubię railguny. Mam do, dobrego cela. Kurde, nie trafiony. Ej, no co? Jaki fuks. Dobra. Ej, co jest? Dlaczego mi się to spełniło? Siema? Nie, i ta jego głowa tak wychylona. Siema? Pyk. Pyk. Nie. Kurde. Niepotrzebnie od razu strzelałem. Ja, dobra. Ale to był dziwny strzał. No nie. Kurde, mają lepszą pozycję. Dobra, jeszcze... No, dobra. Więc to by było chyba na tyle, widzowie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. E, jak zalajkujcie mój kanał i zasubskrybujcie, mam, więc jak zalajkujecie i zasubskrybujecie, to będziecie grali ze mną. Więc na razie.